Dzień dobry. Dzisiaj Państwu przedstawiamy Renault Espace z 2007 roku. Tutaj auto z silniczkiem dwulitrowym o mocy 170 koni. Jest to silniczek turbo, więc został tutaj zamontowany większy zestaw, mocniejszy. I tak, tutaj mamy reduktor Genius Max, wtryskiwacze BRC pomarańczowy. Tu mamy filtr fazy lotnej, tutaj jest filtr fazy ciekłej, a po drugiej stronie mamy komputer sequent 32. I tak, spalanie tego dużego auta jest spore, bo pali około 13 litrów benzyny. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie 15 litrów, czyli oszczędność na każdy przejechany 1000 km 330 zł. Koszt przejechania 1000 km na benzynie jest to 600 zł, na LPG już tylko 270. Przejdźmy dalej do przełącznika. Przełącznik w aucie mamy umiejscowiony tutaj na lewym słupku. Jest on bardzo dobrze widoczny z miejsca kierowcy i jest jednocześnie pod ręką. Teraz wlewik. Wlew w tych autach oczywiście montujemy pod klapką. Jest tutaj fabryczne miejsce, więc nie ma najmniejszego problemu. No. I teraz kwestia zbiorniczka. Zbiornik w aucie mamy pod spodem w miejsce koła zapasowego. O, widzimy tutaj element. Jest to zbiornik 53-litrowy, mieszczący około 43 litrów gazu, co daje nam zasięg około 300 km. I tak, podsumowując, cena instalacji do tego konkretnego auta, czyli BRC sequent 32, jest to koszt 3200 zł i zwrot następuje bardzo szybko po około 9700 km. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.